Siema, tutaj Kamilos i Epickie życie z Minecraft. Teraz jest od... Teraz jest taka nazwa na moim kanale i takie będą przygody z Minecraft. E, jest ze mną kto? Kto zwykle jest ze mną? No właśnie.
Memphis, siemka wszystkim.
Dawno nie nagrywaliśmy i dawno mojego kolegi nie było. I bardzo was przepraszam, że nie nagrywałem, bo ponieważ e, <clears throat> plany na wakacje, ponieważ nie miałem czasu, żeby nagrywać. Nie chciało mi się, sorry bardzo. Ale będę nagrywał z nowym kolegą. Miał dzisiaj z, z nami występować, ale nie występa, nie występował, sorry. E, tego, e, dzisiaj z- no, zrobiłem, e, no, nie nagrywałem filmiku, jak budowałem, e, no, tą wieżyczkę. I tego tutaj. To to, co tutaj jest, to jest to samo co to, tylko tutaj jest w tym, bo to ładnie wygląda, nie?
Tak.
I moja wieżyczka zajebista, która ja sam zbudowa-, zbudowałem. E, tak. I co dzisiaj, z czym się będziemy dzisiaj zajmować?
No, ja proponuję zrobić kaktusiarnię i tą ścieżkę powiększyć.
Mhm. Mm. A z czego będziemy budować?
Ale co, tą ścieżkę?
Nie, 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 chodzi mi o to, yy, no. Ty, ty co mówiłeś?
Kaktusiarnię?
No.
No, z kaktusów.
No, ale nie o to jeszcze chodzi, czekaj. Yy, dobra, jak coś to mam do budowania tych, tych. Masz piasek?
Ym, nie mam.
No dobra, jakoś się wyrobimy.
No ja idę kaktusy poszukać.
Dobra. I teraz, <clears throat> teraz mam takie plany na wakacje, nie będzie mieć dwa tygodnie, ale nie wiem właśnie kiedy, w jakie, jaki dzień miesiąca y, wakacji, y, bo jadę do Włoch, do mojego taty <clears throat> i nie będzie mnie przez kilka dni. Jak coś, to mogę tam nagrywać y, z tego, ale nie wiem, czy wezmę ze sobą mojego kompa, bo tata nie mam y, komputera, tylko tego. Jakoś, może jakoś to wyrobię tam. Może będę nagrywał. <clears throat> I tak. Yy... A gdzie jesteś?
Mm, no, szukam kaktusa.
No to nie, najpierw to zbudujmy to to.
No to buduję, ja tu już kaktusa poszukam.
A z czego go zbudować? Z kabla?
Ale co?
No ten, ten.
Ale zostaw mi to do, do zrobienia.
Dobra.
To jest takie fajne yy, no miejsce do robienia, nie wiem co do czego jest takie fajne miejsce. A fajnie, podoba mi się. Masz plusa we mnie. A fajnie to wygląda. Nie wiem, wiem co może to być. Czekajcie, może mam pomysł. Raz, dwa, trzy, cztery. To muszę to rozwalić. Zombiaka słyszałem. A tego. Za bardzo nic nie mówimy, bo nie ma o czym. Za bardzo, nie?
No.
Te wakacje, jak wiecie, no. Trzeba teraz swoje plany wymyślić. O, jest woda. I... Nie wiem. A mój kolega mówił, że Junior i Zacha, tak?
No.
Już, już nie nagrywają odcinków z Minecraft.
No, nie nagrywają, bo ostatni filmik jest.
Wiem, N, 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 T, coś takiego.
No tak. Nie ma kaktusów nigdzie. Muszę się oddalić.
Hmm.
Muszę się pożegnać z tobą.
Hmm. Dobra, no to mniejsza z tego. To dzisiaj tego nie będziemy budować, a zbudujemy mościk, Boże. O, zrobimy sobie taki mościk tutaj z kabla, bo mam bardzo dużo kabla. Eee, jak go zrobimy?
No, rób jak tam chcesz.
Czekaj, bo ja muszę wymyślić, jak on to ma być. Czekaj, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, raz, dwa. Coś takiego będzie. Nie wiem, jakoś to wymyślę. Mam, tro-, mam bardzo dużo planów, żeby wymyślić coś fajnego. Może niedługo zrobię s-, pomnik. Znaczy zrobimy pomnik. Nie?
Mm, no możemy, ale czego pomnik?
No, naszych skinów, tylko jest taka wada, że nie mamy skinów. Znaczy nie widać skinów. Mm. Znaczy ja mam ten błąd. Hm. Mhm, mhm, no.
Lagi mam. Też masz, przyjacielu, lagi?
Nie mam.
To nie wiem. Albo nie, no dzisiaj nie będę tego nagrywał. Yy, jak budujemy, bo... Lol. Wpadłem do jaskini, sorry. Yy, nie będę dzisiaj tego budował, nie będę wam pokazał, może w innym odcinku, tylko tutaj tak zrobię, żeby tak wyglądało. Yy, yy, I tak zrobię. Z kabla. I to trochę będzie taki most, nie wiem, taki do góry. Tak w tego i tam do... O, tam do tego miejsca. Koło tych gór. Albo tam na tą górę, albo tutaj po środku. Nie wiem, jak to będzie. Ja tak na prost będę chciał, tylko trochę tak do góry. I jakoś to będzie. No nie? Jesteś?
No. No jestem. O, znalazłem wreszcie kaktus.
Nie wiem. A, słuchaj, yy, tak, już niedługo wychodzi wersja beta Minecrafta jeden siedem. I w co w tej becie będzie? Może wiesz? Hmm?
Nie wiem, nie wiem.
Herobrine będzie?
Skąd wiesz?
No bo czytałem o tym coś. O, zachód słońca. Dobra, no to będę może już kończył nagrywanie. Hmm?
No i te, ten odcinek się chyba tak skończy.
Ja...
Ja znalazłem kaktus.
Bo to jakbyś, zna...
Wracam do ciebie.
jakbyś ty znalazł, to to bo trochę długo by było przecież, nie?
Nie, nic tutaj nie ma. Ja tylko kaktus chciałem.
Wow, ale lagi, zlagowało mnie bardzo, nie wiem, dobra.
I już wracam.
No to zapraszamy was na dziesiąty odcinek z Minecrafta i może będziemy budować to. Będzie filmik przy przyspieszeniu, jak będę wiedział, i będzie jakaś zajebista pioseneczka. I tak, subujcie, komentujcie. Żółty, magiczny guziczek, tak jak J J Joker <laughs> mówi. Dobra, no to był z wami Kamilos i
No. Narka. Memphis.
no to na razie.
Narka.